Ale mi się ogóreczki piękne zrobiły. Siema widzowie! W kolejnym odcinku. Pamiętacie tą kanapę pewnie? Codziennie praktycznie się budziłem na niej w odcinkach z FS-a. A dzisiaj powrót wielkiej serii. Na tym nasz kanał się rozrósł. Jesteśmy w sumie z tego sławni. Dwa drzwi się zacięły. O, dobra. Poszło. No i nasze widzowie gospo rozrosło się tak, widzowie, tak niewyobrażalnie, że... Zresztą zobaczcie sami. Kurde. Gdzie jedziesz?
A wyjeżdżam, no przecież żniwa mamy.
No dobra, to już podpinaj.
No ty debilu mnie zamknąłeś i czekałem, aż mnie ten, bo od środka się nie da.
Patrz. <laughs> Faktycznie, sorry.
Widzowie, on mnie przetrzymywał tam od 2 dni.
Dobra widzowie, patrzcie, MTZ, kuźwa Ursus, widzowie, naprawdę nasza farma, nasze gospo się naprawdę mocno zmieniło. 7 miesięcy nienagrywania, coś jednak zrobiły.
Ej, chodź!
Co tu się stało?
No oj, co tu się stało?
Co tu się stało? Nie wiem, kuźwa.
We dwóch to podniesiemy. Chodź, we dwóch to weźmiemy, bo to nie wiem.
Dobra, dobra, no, no.
Kuźwa, jaki ciężki.
Dawaj, dawaj! Dobra.
Dobra, teraz to przedstawiamy, dawaj, pchamy.
Dobra. O, udało się, dobra. Kuźwa, nie pomagasz nigdy.
<laughs> No coś tu się zmieniło, tyle powiem.
No na pewno.
Dobra, no coś, no wszystko jest nowe. Pozdrawiam.
Dosłownie widzę wszystko.
A chodź tu jeszcze im pługi pokażemy i tak dalej.
No dobra. Tutaj. O, proszę bardzo.
Arsenał wojenny.
Proszę państwa, co to jest za bydle. Sąsiad by pozazdrościł.
Dobra. Dobra, bierz tego, bierz Ursusa. Albo nie, ty wsiadaj do kombajna. Ja wezmę.
Spoko. Spoko, i to ja podjadę po header.
No wiem, bo ty będziesz kosił, nie?
O, dobra, wsiadam.
Podnosić, dawaj, dawaj, dawaj. No, no, dobra, podnoś. Podpinam ci wełbka. Kable są, dobra. Możesz wjechać tu do tyłu, ja już biorę naszego Zetora.
Spoko. Tylko jak tu zacząć ten kąsek?
No dawaj.
Dobra.
Dawaj przód, przód, przód. Dobrze, dobrze, przód, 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 na spokojnie.
Dobra. Dobra, teraz nie widzę, musisz mi mówić.
Dobra, stój, stój. W dół. No. Dobra, odepnij, odepnij.
Dobra.
Możemy... Odjeżdżaj, dobra.
Dobra, klasa.
Widzowie, w ogóle wiecie, to jest posrane? Dawid, ty możesz wyjechać do tego, nie? Tylko wystarczy, że jest dobrze ustawiony. I on sobie klika jeden guzik i mu się to podpina.
No, widzowie, technologia.
Technologia, nie?
<laughs>
O, no to już będzie przyjemna jazda, widzisz? Widzisz te pola?
O ja, o kur... Jedzie, kurde, ale maszyna.
Chcesz się przejechać? Te 5 metrów?
Nie, dzięki. Nie, dzięki.
Czekaj, otworzę drzwi. Jak coś, żeby sypać, musisz kliknąć tam ten guzik, nie?
Dobra. Klikam.
Nie wiem, mi się wydaje, że to jest chyba ten. Tam masz cyferkami, nie? Numery cyferkami. Że A, B, C, I.
No, no.
O, no to pod I.
Dobra, dzięki.
O!
Sołtys czuje we mnie pieniądz. Wystroiłam się jak Beyoncé. Biorę kombajn, daję dyla i na disco w noc popyla.
Ale o, kurde.
I jak się kosiło?
Powiem tyle. Dwa razy mi się zapchał w ciągu tego. Nie wiesz, nie leciała słoma, zapchał się i musiałem przetrzymywać, dobra?
Ej, leci! Leci traktor! Leci traktor!
Spada?
Jo!
No bo to jest jakby górka, tak? No. Dobra, chcesz pojeździć? Ja wymienię przyczepę.
Jo, jo.
Dobra, dawaj.
Dobra, to do zobaczenia za chwilę.
Jak choinka, sołtys mi postawił drinka. Szepce w tańcu, ukochana, odprowadzę kombajn z rana. Leci na mnie, już na chama. Myśli, że mam furę siana. Tańczę w barze i na barze.
Mówię, klikać Z.
Ja.
No bo za daleko żeś wjechał.
Dobra, mamy, widzę, pierwszy problem dzisiejszego odcinka. Źle żem wjechał i kuźwa cały ten się poszedł. Ciekawe, czy się nie wgniotły te. Nie, przytrzymały. Przytrzymały tutaj
Nie, ziemia się wgniotła, wiesz?
tylko.
Wystroiłam się jak Beyoncé, cała błyszczę.
Bomba, lawaj, bomba! Tylko stój. W drodze, dobra, rura. Możesz lecieć.
Dobra, to weź ty tutaj zrób już te pole, bo ja się najeździłem, ci powiem. Dupa mnie boli!
A to i tak będziesz... To ty możesz brać Zetora, widzom pokażesz Zetora i przy okazji poprasujesz, co?
Spoko. Ej.
Dobra, widzowie, witamy z powrotem. Ogólnie rozpindolił nam się kombajn i go przez 2 godziny bite naprawialiśmy, no i zjeżdżamy do domu chyba już, nie? Jest za ten. Za ciemno, jutro się dokończy.
No za ciemno jest, no. To ja jadę kombajnem?
Dobra, to tak.
Dobra.
Bo czasem będą lepsze wrażenia z tymi ustawieniami.
Dobra, to jedź pierwszy.
Dobra, jedziemy tędy, nie?
Jo.
Bo pan Janusz się śpi, to żeby go nie burkał. Pobudzimy go przez drogi, a nie z jego podwórka, chociaż coś, nie?
No. Ja zapomniałem, że kombajn szybszy.
No, dlatego mogłeś jechać pierwszy, ale dobra, już się dojedzie.
Jo.
No bo my się cały czas przyzwyczailiśmy do tego klasa, co jechał 30, nie? A ten jedzie ile? 40, 50?
40.
No to mój Ursus jedzie 30 chyba.
25 chyba jedzie. A nie, 30.
30 około. O! Patrz co nam pan Janusz zostawił, nie? Chodź.
O kurwa.
Bo on pojechał na 2 tygodnie na wakacje, nie? Więc...
I że on nam tak podarował, tylko żebyśmy go nie rozpitolili, bo to naprawdę jest jakiś drogi ten sprzęt by był. Naprawa.
Patrzyłem 500 tysięcy.
No, naprawa jego dużo by kosztowała niestety.
Powiem tyle. Nam powiedział, że możemy używać, ale żeby nie rozpindolić.
Tak jak w sumie każdy by powiedział.
O dobra, to ja idę spać, bo jestem zmęczony.
Ja idę srać, bo mi się chce.
No to za dom, bo kurwa nie zasnę.
<laughs>
Ja idę spać.
A nie myjesz się? Coś cię jajca swędzą na pewno.
Uff. Co on tam grzeje przy tym kombajnie? Kuźwa, obudził mnie wiertarką. Co ty tu kręcisz?
O, siema, patrzę z siatkarnią, czy wszystko git.
I co?
Chyba git, ja dopiero pół godziny tu chodzę. Że tak wiesz, żeby dobrze zdiagnozować, to ja muszę tu cały dzień siedzieć.
No, dobra, to jedziemy na te następne pole obok tej babci i tego kuzyna. Mietka. Znasz?
Babci, kuzyna Grześka Freśka.
No.
Dobra, tak, to ej, ty jedź MTZ-em, bo tam się zajebiście jeździ po tych drogach. A ja pojadę Ursusem, a potem wróci któryś z nas po kombajn.
Dobra.
Bo tam się tak zajebiście jeździ po tych drogach i ty sobie nawet nie zdajesz. Jedź za mną, okej?
A właśnie, no, to gdzie ty poszłeś? Halo, halo, ja już kończę kosić.
Git, ja nawet pierwszego przejazdu nie skończyłem. Człowieku, tu pole to jest taki bydlak.
Nie, ale inne można, nie?
No te dwa, co zostały, te mniejsze tak. O, i je będziesz robił ty i potem ty lecisz MTZ-em z przyczepą na belę, a ja je układam. Bo ja mam kuźwa anielską cierpliwość.
Dobra, widzowie, na dzisiaj już wszystko skończyliśmy. Wszystko tu jest ogarnięte na farmie, tak myślę, jak na razie. No i co?
No odpoczniemy sobie, ustawimy i Dawid zaczyna lecieć na pole i belować, nie? Więc...
No ale to już widzowie w jutrzejszym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się, yo!